Moim pomysłem na tą debatę było to, że troszkę jeździłem i mieszkałem w różnych państwach Europy. Wróciłem do Polski i zobaczyłem, co się dzieje w polskiej deweloperce, urbanistyce i architekturze. Osiadłem we Wrocławiu, który autentycznie pokochałem się jako miasto bardzo przepiękne, ale też mnie zaczęły niepokoić różne pomysły realizowane tutaj współcześnie. Także wpadłem na pomysł, aby zrobić debatę, w której wezmą udział przedstawiciele branży deweloperskiej, architektonicznej i urbanistycznej, ale również z udziałem konserwatora, aby konserwator powiedział, jaka jest, powinna być, nie powinna być jego rola, czy rola konserwatora jest hamująca, czy pozytywna w sensie rozwoju.
Temat bardzo ciekawy. Mówi się o tym, że nie mamy wpływu na to, co dzieje się w naszym otoczeniu, a ja należę do tych osób, które chciały mieć wpływ na to, co się dzieje, gdzie mieszkamy, jak mieszkamy, co jest budowane, jak są drogi sytuowane, jak środki komunikacji miejskiej, czyli wszystko to, co związane jest z moją wygodą, dobrostanem, estetyką, no, jest dla mnie ważne. I stąd pomysł o takiej debacie, o tym, żeby na ten temat rozmawiać z różnymi środowiskami, przyjąłem jako bardzo dobry i stąd moja obecność, żeby się po pierwsze przysłuchać, być może w przyszłości włączyć dyskusję.
Debata pokazała problemy, z jakimi musimy sobie dawać radę, czy z jakimi musimy się mierzyć w kontekście gospodarowania przestrzenią, zagospodarowania przestrzennego w miastach. Te problemy się nawarstwiają. Bez współpracy pomiędzy poszczególnymi branżami nie jesteśmy w stanie rozwiązać tych problemów. Od problemów społecznych związanych z mieszkalnictwem, poprzez jakość zagospodarowania przestrzeni, nasycenia jej właściwymi funkcjami, po samą estetykę tej przestrzeni i odporność na zmiany klimatyczne. To wszystko bardzo szeroki aspekt spraw, które łączy gospodarowanie przestrzenią i które musi być w jakiś sposób objęte także systemem planistycznym tworzonym przez ramy prawne państwa. Pojawiło się bardzo dużo wątków związanych z podejściem lokalnym, specyficznym, związanym z miejscem, w którym powinniśmy te problemy rozwiązywać.
Ja dodałbym jeszcze, że potrzebujemy także debatę na szczeblu regionalnym, ponieważ nie możemy zhomogenizować tego spojrzenia na politykę miejską, politykę zagospodarowania przestrzennego dla całego kraju w sposób taki właśnie ujednolicony. Musimy popatrzeć na różnorodność, jaka jest w Polsce w kontekście struktury osadniczej, a poprzez pryzmat regionów spojrzeć na tą logikę funkcjonowania miast i osiedli wokół miejskich. To jest szereg różnych problemów, podsumowując, sfera społeczna, sfera gospodarcza, sfera środowiskowa, no i jeszcze w tym wszystkim relacje pomiędzy.